Powiedz mi, o czym w ogóle jest ten program?
Myślę, że najważniejszą rzeczą jest to, że mamy tutaj 50 influencerów, celebrytów, czyli ludzi z różnego środowiska, świata i tak dalej. I wszyscy razem rywalizujemy po pieniądze, które wygrywają widzowie, nasi followersi. Więc na pewno dużo się działo. Nie chcę tutaj spoilerować nic, ale konkurencje są różne, tak? Są to konkurencje sprawnościowe, są konkurencje na logikę, więc myślę, że każdy może się sprawdzić w czymś.
Czy są w ogóle jakieś zasady tam gry, czy każdy no, jest wolna amerykanka?
Ciekawą rzeczą jest to, że tutaj nie eliminują nas jurorzy, tylko eliminujemy się nawzajem. Więc strategia też tutaj jest bardzo ważna. A jeżeli mam być bardzo szczera, to ja nie należę do takich osób, które mocno myślą o strategii, tylko raczej idę na żywioł i staram się po prostu wypadać jak najlepiej w różnych rywalizacjach, więc to akurat czasami sprawiało mi trudności, żeby nawet wiedzieć, na kogo zagłosować, tak, kogo wyeliminować z programu. I myślę, że to są właśnie takie rzeczy, które sprawiają, że ten program jest taki oryginalny.
Biorąc udział, no, kiedy otrzymałaś propozycję wzięcia udziału do tego programu, wiedziałaś, kto tam się pojawi? Wiedziałaś, znałaś listę uczestników?
Lista uczestników była dla mnie niespodzianką. Idąc do programu, wiedziałam tylko o tym, że będę rywalizować, że będę miała możliwość doświadczenia czegoś innego. Ja akurat jestem osobą, która lubi wyzwania, lubię sprawdzać się w różnych sytuacjach, więc raczej na tym się skupiłam, a jak chodzi o uczestników, to już była niespodzianka, więc myślę, że w pierwszym odcinku, już jak zobaczyłam wszystkich, wiedziałam, że będzie różnorodnie i bardzo ciekawie.
I przez cały czas, kiedy byłaś w tym programie, była ta różnorodność i było... Czy atmosfera była cały czas pozytywna, czy wydarzało się, jakieś były momenty, gdzie dochodziło do zgrzytów?
Myślę, że ciężko byłoby znaleźć program, w którym atmosfera cały czas jest pozytywna, zwłaszcza jak mamy tak dużo różnych postaci z różnych środowisk, tak? Więc wiadomo, różni ludzie mieli, nie, może inne doświadczenia, inne poglądy, więc były na pewno jakieś momenty, które nie były super pozytywne, natomiast każdy rozwiązywał swoje problemy na swój sposób. Ja jestem osobą, która raczej nie szuka dram, nie szukam problemów, więc unikałam takich rzeczy.
Myślisz, że taki program w Polsce zostanie zaakceptowany pozytywnie, czy jednak są jakieś obawy przed tym programem, kiedy no, zobaczą widzowie pierwszy odcinek?
Szczerze, to wszystko zależy od widza. Każdy jak ogląda jakiś program, ogląda przez swoje własne filtry i na pewno będzie miał opinię. Ja jeszcze nie widziałam odcinków, więc sama nie wiem <laughs> jeszcze jak ja zareaguję, tak? A byłam w programie, więc uważam, że na pewno będzie się ciekawie oglądać, a to jak ludzie zostaną odebrani, to już jakby każdy będzie musiał się uporać jakby z tym sam, tak?
Jeden z uczestników jest Marianna Schreiber. Wiadomo, ma poglądy bardzo konserwatywne. Czy ty z jej strony otrzymałaś jakieś takie negatywne komentarze, czy byłaś świadkiem negatywnych komentarzy podczas programu?
Szczerze nie chcę się wypowiadać na ten temat. Ja nie mam z nią żadnych personalnych problemów, więc nie będę się po prostu wypowiadać.
10 lat temu wygrałaś TOP MODEL i przez pryzmat tych 10 lat, jak patrzysz teraz na ten świat?
Świat show biznesu czy okej.
Tak.
Myślę, że przez pryzmat tych 10 lat na pewno więcej się dzieje w internecie. Jak ja zaczynałam w branży, to nawet idąc do programu TOP MODEL, poszłam do programu, ponieważ miałam ogromną pasję. Chciałam zaistnieć właśnie jako modelka. Miałam wizję na siebie. A w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że może te priorytety trochę się zmieniły i jednak wszystko dzieje się w internecie. Czy to jest dobre, czy nie? Wydaje mi się, że jest po prostu inaczej, tak jakby dla niektórych jest to lepsze, tak? A może dla niektórych jest to nieco gorsze. Natomiast jakby w życiu zawsze będzie się zmieniać, tak? Jakby zmiana jest czymś oczywistym w życiu.
Czy na pryzmacie tych 10 lat widzisz też różnicę uczestników TOP MODEL?
Jak najbardziej. Wydaje mi się, że nawet uczestnicy, którzy idą do programu, już są bardziej nastawieni, bądź są bardziej świadomi tego, że social media będzie grało ogromną rolę w ich życiu, gdzie ja idąc do programu skupiłam się naprawdę tylko na tym, żeby pracować jako modelka, pracować na wybiegach i pracować właśnie robiąc sesje i różne kampanie, co nie zmienia faktu, że nawet z czasem ja też musiałam się trochę przyzwyczaić, zaadaptować, więc jakby ten rozwój w branży modowej nie został tylko spowodowany przez tych influencerów, albo może przeszło przez influencerów i później projektanci zdecydowali, że też jakby będą szukać modelki z większymi liczbami na swoich kontach social mediowych. Natomiast te zmiany i tak są i tak jak mówię, zmiana jest czymś Co jest oczywiste i zawsze jakby człowiek po prostu musi się nauczyć tego, żeby się adaptować do różnych sytuacji i tak samo jest z pracą, więc tak jak ta praca idzie bardziej w internet, to wydaje mi się, że powinniśmy też mieć otwartą głowę, jakby ludzie, którzy pracują w branży i też po prostu się adaptować nieco do tego.
Ozzy, dziękuję.